Nawet nie miałam pojęcia, że w ogóle wyjedziemy z Lublina.
Byliśmy w kompletnych polach.
Na mapie zaznaczone zostało 5 skrzyżowań.
Czas na dotarcie do mety całą grupą to 1 godzina.
Dobra, to ruszamy.
Oni w ogóle byli na drugim końcu miasta.
Ale to załatwiłaś.
Zdobyliście kryształ?
Miłosz jest taki, że jak on znajdzie kopertę, to się z nami nie podzieli.
Na moją intuicję idąc, no to będzie to zamek.
A dobra, możesz mieć rację, zamek.
No No to było troszkę podejrzane.
Gdzie może być zamek? Zapytajmy przechodniów po prostu.
W parku byli starsi panowie.
Jest w Bychawie zamek, ruiny zamku, coś takiego?
Jest, na Podzamczu.
Bardzo mili panowie sobie w parku właśnie siedzieli i się ich zapytaliśmy, czy w Bychawie jest zamek. To tam, tak?
Tak.
Dobrze, dziękujemy, do widzenia.
Co tam?
Jesteście.
Gdzie jesteście?
Jak mieliśmy już wszystkie ulice, to zadzwonił do nas Miłosz.
Musicie iść do zamku.
Zamek.
Przy zalewie.
Przy zalewie?
Przy zalewie, tak. Tak jest hasło, zamek.
No i zdobyliśmy hasło zamek.
Z, A, M, E, K. Czyli to...
Zaufajcie, zamek, ruiny zamku.
Tam jesteśmy pewni.
Nie wiem, skąd byli tak bardzo pewni, że są to ruiny zamku i gdzie są, bo na mapie nie były one za bardzo zaznaczone i to się wydało podejrzane.
No dobra, my już lecimy.
Poszliśmy szukać kryształów do punktu oznaczonego na mapie i szczerze mówiąc nie wiedzieliśmy, czego szukamy.
Nie wiem, próbuję myśleć jak Błażej, ale nie umiem wcielić się w rolę.
Dość długo szukaliśmy tych kryształów, nie wiedzieliśmy, jak mają wyglądać. Szukaliśmy na początku jakichś kamieni, co było bardzo interesujące. Szukaliśmy ich w trawie, po krzakach, na drodze, na moście. Była tam chyba jakaś rzeka albo zalew, tam też, ale stwierdziliśmy, że w środku nie będziemy szukać, bo jakby groziłoby to na przykład utopieniem.
Dorka, jakby tu coś było, to byśmy już tu znaleźli.
Idźmy dalej.
Praktycznie cały czas, który nam został na to zadanie, poświęciliśmy na poszukiwania tych kryształów.
Albo grupa to wzięła. Dorka, mogło tak być, że jedna z grup przyszła po czerwony ten.
Nie wiedząc, czego szukamy, nie wiedzieliśmy, gdzie szukać, czego mamy szukać. W końcu ich nie znaleźliśmy.
Droga do mety przebiegała dla mnie niedobrze. <laughs> Nie, jeszcze raz. Droga do mety na zamek ogólnie dla naszej grupy była dobra, dla mnie osobiście nie.
My z Patrykiem uznaliśmy, że nie ma spacerku, tylko że lecimy dzidę. No i w tym momencie jedna z członkiń naszej grupy troszeczkę zaczęła marudzić.
Rozwiązała mi się sznurówka, ale jak mam ją zawiązać, to mi się tam daleko.
Nie biegałam tak szybko jak Miłosz i Patryk.
Po drodze zgubiliśmy Natalkę, bo z Miłoszem faktycznie trochę się bardziej śpieszyliśmy.
Nie mogłam, za krótkie nogi, to nie fair.
Mi się to nie podobało, Patrykowi chyba też. My pobiegliśmy, Natalka została.
Udaliśmy się w stronę centrum, aby skontaktować się z innymi grupami.
Okazało się, że w przeciwną nam stronę idą Miłosz, Natalka i Patryk. Znaczy Natalka goniła Patryka i Miłosza, ale generalnie szli razem.
A mówiliście coś do nich? Oni coś do was mówili?
Ale to nie było łatwe.
Olali nas, ja ich wołałam, żeby zapytać, czy mają kryształ, bo ja chciałam je zobaczyć.
Tak.
Ale poszli i mnie olali.
Ja z Miłoszem biegliśmy szybko, żeby do tej mety szybko dojść.
Okazało się, że meta jest na zamku, więc bez potrzeby szliśmy w ogóle z tego zamku do centrum.
I my takie jak to? Przecież byliśmy na zamku.
Miłosz z Patrykiem biegli na metę. Okazało się, że meta była cały czas blisko nas. Był to zamek.
Witajcie, chciałbym was oficjalnie powitać w Blagierze. Nie dotarliście na naszą metę na czas. Czekałem tutaj na was przez godzinę, niestety nie doczekałem się. Czy ktoś znalazł po drodze, słuchajcie, może koperty z kryształami?
Tak.
Ile macie? 10. 10 łącznie, poproszę. Dziękuję. Gdybyście dotarli na metę w ciągu godziny, to podwoiłbym liczbę, niestety nie mogę tego zrobić. Ale to jeszcze nie koniec pierwszego zadania, więc proszę o wybranie dwóch osób.
10 kryształów, które zdobyliśmy w pierwszym zadaniu jako drużyna, mogliśmy podwoić w zadaniu z historią.
Miłosz, Kacper?
Dobra, idź.
Proszę, chodźcie za mną.
Patryk i Kacper zostali wybrani do tego zadania.
Musicie wybrać, słuchajcie, który z was ma większą kreatywność i umie wymyśleć historię, w które dużo ludzi potrafi uwierzyć. Dokładnie tak jak powinien robić Blagier w naszym programie.
Z wierzeniem może być problem. Z wymyśleniem historii myślę, że problemu nie będzie.
Na 10 ile uważasz siebie?
I oni musieli nauczyć się historyjek, których musieli później nam opowiedzieć, a my musieliśmy zgadnąć jako grupa, która z nich jest prawdziwa, a która fałszywa.
Grupa zarobi kolejne 10 kryształów.
Rozumiem.
No moja historia była dość trudna do opowiedzenia, a tym bardziej do uwierzenia przez uczestników. Całkiem fajna historia o miłości. Mam nadzieję, że mi uwierzą.
Będzie wam smutno, jak odpadniecie?
Nie. No trochę tak.
Tak jakby w pierwszym odcinku
No.
Historia, która jest prawdziwa, była napisana oryginalnie przez Józefa Czechowicza jako artykuł do gazety. Przez jakieś 3 minuty opowiedzą wam całą historię, po czym wy zdecydujecie, która z nich była poprawna. Czy wszystko jest jasne?
Pewnego wieczoru niejaki Jankiel Finkelstein przechodził się ulicą Bychawską. Bychawa, bardzo ładny gród niedaleko Lublina. Przechodził się i kiedy przychodził koło sklepu Pytlika, ten wstał i zaświecił mu latarką w oczy. Więc Jankiel, uznając, że nie będzie mu długo dłużny, wyjął swoją latarkę i również zaświecił mu w oczy.
Potem jak spotkaliśmy Miłosza i Patryka biegnących, którzy zostawili Natalkę z tyłu, Nie bardzo ufałam już Patrykowi, więc trochę sceptycznie podchodziłam do tego, co opowiadał nam w kolejnym zadaniu.
Pytlik się zdenerwował, uniósł głos i rzucił w jego kierunku parę dość ciężkich epitetów i udał się w pogoń, co już niestety leży w naturze człowieczej. W mroku nikt nie widział, czy to Jankiel Finkenstein był bity po twarzy, czy to on był bity bijącym. Ale można wnioskować, że przegrał, ponieważ następnego dnia złożył donos na policję, a Pytlika ukarano grzywną o wysokości 30 zł. Widziałem zrozumienia w ich oczach, że oni mnie zrozumieli, że ich przekonałem do swoich racji.
A więc Czechowicz na początku XX wieku był właśnie w Bychawie, w czasie swojej podróży po Polsce i natrafił na zapiski, które potem spisał. Był pan, nie miał nazwiska, ale była jego stróżka Rozalina, która zajmowała się ogrodem. I ona właśnie kochała pana. Trochę skrycie, była bardzo nieśmiałą dziewczyną, ale pewnego dnia po powrocie z Afryki pana wyznała mu miłość wreszcie. Pan natomiast nie uwierzył jej, albo jej nie chciał uwierzyć, uznał, że śmieje się z niego, właśnie, że tak szydzi, że on nie może sobie znaleźć miłości, więc ją wyrzucił z dworku. Gdzieś poszła indziej, pewnie sobie znalazła jakieś życie, a on do końca żył w przekonaniu, że żadna nie może go pokochać. I skwitował tą opowieść tym, że jeśli naprawdę czegoś szukamy, to powinniśmy otworzyć oczy, a nie patrzeć przez zasłony, które sami sobie uszyliśmy.
Okej.
Miałem trudną historię, bardzo ciężko mi było opowiadać, że tak nagle wszystko z tym zadaniem. No i uczestnikom ciężko było w nią uwierzyć.
Czyli teraz zastanawiamy się, która była historia prawdziwa. Mi się bardziej uważam, że druga, ponieważ morał. W gazecie częściej. A bitwa na latarki w oczy?
No to jest takie bardziej ludzkie, co nie?
No. Ej, ja coś powiem tylko.
Dobra, dajmy głos Dorocie szybko.
Nie wydaje mi się, żeby ktoś pisał o miłości w gazecie.
Kacpra historia wydawała się bardziej udawana, albo tak przynajmniej nam się wydawało, że wymyślał na bieżąco.
Jak Czechowicz jest związany z drugą historią?
A Patryk po prostu miał jasno postawione rzeczy.
To za pierwszą.
Dobra. No dobra, trudno.
Dobra.
Pewnie się okaże, że to druga, ale...
Kochani, minęło już 30 sekund. Która historia jest według was prawdziwa?
Pierwsza. Pierwsza.
Pierwsza, no.
Gdyż będziesz musiał później przekonać jak najbardziej resztę grupy, żeby uwierzyli w twoją historię.
Nie uwierzyli w końcu, no nie udało mi się ich przekonać.
Jeśli uda ci się to zrobić, to wasza grupa zarobi kolejne 10 kryształów.
Niestety za słabo zblefowałem, nie zdobyliśmy kryształów. Może w następnym zadaniu pójdzie mi lepiej.
Jako że Kacper kłamał, albo może i nie kłamał w taki sposób, przynajmniej starał się, żeby nie wyglądało na to, że kłamie.
Źle trafiliśmy, ponieważ Kacpera zadaniem było, żeby nas oszukać.
Czułyśmy taką aurę Blagiera.
I powoli zaczęliśmy podejrzewać jedną z osób o to, że jest Blagierem.
Potem poszliśmy na stadion.
Jesteśmy teraz, słuchajcie, na stadionie miejskim w Bychawie i musicie teraz wybrać dwie osoby, które uważacie, że są dość obeznane w Lublinie.
Właśnie, Dorota, ty jeździsz po Lublinie nawet.
Właśnie.
Ja troszkę.
No dobra, załóżmy, że ja Nie było dużego wyboru, bo zgłosiło się dość mało osób.
Dorota.
Ktoś, kto tam mieszka najlepiej, nie?
To dużo chodzi po Lublinie.
Ja, ale ja się nie znam. Wiedziałam od początku, że nie będę to ja.
Dobra, mogę być ja.
Ale okazało się, że jednak byłam to ja.
Zapraszam was trochę, przejdźcie sobie na bok.
Znam kilka głównych ulic w Lublinie i na tym się kończy moja wiedza, ale wiedziałam, że z Dorotą sobie poradzę. Dorota jest obeznana, Dorota jest taki człowiek właściwie do wszystkiego, i do tańca, i do różańca.
A wy podzielicie się teraz na dwie drużyny po 4 osoby.
Chłopaki na dziewczyny!
Chłopcy zaproponowali, żeby grać chłopaki kontra dziewczyny.
A nie, bo to będzie piłka nożna, nie będziemy grać w piłkę, to nie, zamiana, chłopcy. Po czym się okazało, że musimy grać w piłkę nożną. Super.
To 4-4 pasuje?
Może być.
Dobra.
Laila się ogarnęła, że to jednak będzie nie fair, bo jednak dziewczyny są trochę słabsze w to.
Jakie są drużyny?
Czwórka, druga czwórka.
Dobra.
Mecz nie był tylko towarzyski, była to rywalizacja o kopertę, która miała przynieść nam jakiś bonus w następnym odcinku. Jeszcze nikt nie wiedział dokładnie co.
A wygra ją drużyna, ktoś z drużyny, która wygra cały mecz. Więc o to będziecie dzisiaj walczyć w tym meczu. Dodatkowo za każdy gol Dorota i Ola będą miały szansę na zarobienie jednego z kryształów. Podczas gdy oni grają mecz, wy będziecie dostawały ode mnie po jednym miejscu z 29 miejsc łącznie wypisanych w poemacie o mieście Lublinie autorstwa Józefa Czechowicza.
Ja i Ola miałyśmy za zadanie wyznaczyć miejsce na mapie Lublina, ale mogłyśmy je wyznaczyć dopiero wtedy, kiedy drużyna jedna albo druga strzeliła gola.
Wiem na pewno, gdzie jest stary Trybunał Konstytucyjny i mniej więcej wokół tego rozbudowuję <laughs> moją wiedzę.
Uwaga, moi drodzy, zaczynamy mecz!
Lubię piłkę nożną, trenowałem, także byłem super zadowolony, że takie zadanie będzie.
Mieliśmy swoją strategię, jeśli chodzi o ten mecz, bo miało to powiązanie z zadaniem Oli i Dorki.
Na początku ustaliliśmy, że gramy porówno, a kto zdobędzie ostatni gol, to wtedy wygra. Ale jednak stwierdziliśmy, że lepiej będzie, jeżeli będziemy mieli większą przewagę.
Kopało się okej, w radę dobrze się bawiliśmy.
Pierwsze miejsce to cmentarz na Lipowej.
Najtrudniej było nam najpierw zorientować mapę i w ogóle połapać się, co ta mapa, jaki fragment Lublina przedstawia.
To jest plaza. Cmentarz jest tutaj.
Jako ten punkt odniesienia znalazłyśmy cmentarz na Lipowej.
Macie pierwszy kryształ, drugi to Krakowskie Przedmieście.
Tu jest krakowskie.
Już znalazłyśmy.
Była to gruba, duża ulica, mniej więcej po środku mapy.
Rynek, ulica Rynek.
Ulica Rynek.
Tak. Rynek był dość trudny.
Koło Trybunału bym strzelała. To jest złota.
Wydaje mi się, że jest koło Trybunału Koronnego.
Nie, to nie jest ulica Rynek. Niestety nie macie trzeciego kryształu. Kolejny to Trybunał Koronny.
Muszę się pochwalić, że wiedziałam, gdzie jest Trybunał. Tak, bardzo ładne miejsce w Lublinie.
Bardzo dobrze, to jest Trybunał, więc jeden kryształ jest dla was. Piąty kryształ to Dom Acerna, Rynek 2. To jest ulica Rynek 2.
Dom Acerna, proste, bardzo dobra pizza.
Acerna jest tutaj.
Tak? Tak.
A ja chodzę często na dobre jedzenie, dlatego to było dla mnie niezwykle proste.
Podczas tej połowy będziecie mieli 7 minut na dokończenie gry i będziecie mieli okazję, żeby zdobyć tę kopertę od razu dla samego siebie.
W połowie Błażej powiedział, że koperta leży w bramce. Jeżeli ktoś chce, to może sobie ją wziąć.
Jednak jeśli ktoś ją zabierze, a będzie leżała o tam, można po prostu ją podejść i zabrać dla siebie, to nie wygrywacie kryształów za to zadanie i wygrywa je Blagier.
Biorąc tę kopertę, straciliśmy nasze kryształy zdobyte w tym zadaniu.
Czas start!
Wtedy właśnie Kacper powiedział coś takiego, że no nikt nie chce wziąć koperty.
Jednocześnie no, ustaliliśmy, że nie, no nikt nie będzie brał, przecież gramy dla dobra drużyny, ale nie wiadomo jak blisko było, żeby ktoś się na to zdecydował.
Nawet ja pilnowałem tej koperty wtedy, żeby nikt jej nie wziął, bo nie chciałem dać Blagierowi tej satysfakcji wygranej.
Kamienica pod lwami, złota 1. To jest na złotej 1.
Złota 1, złota. Tu albo tu.
Złota 1, złota 1.
Tutaj. No bo tutaj jest 6, to tutaj 1.
Escape Room jest na złotej. Złotej chyba 6, więc pewnie złota 1 jest po drugiej stronie ulicy.
Tak, to jest kamienica pod lwami. Dominikańska.
Dominikańska to była ta ulica przy kościele Dominikanów.
Nie tutaj przy kościele Dominikanów. Tak? Dobrze, mam tak mówić?
Dobra, tutaj totalny strzał.
Nie. <laughs> To jest ulica?
A kościół Dominikanów, jak wiemy, jest gdzieś, prawda, pomiędzy głównymi ulicami Lublina.
Ósemka to Bazylika Dominikańska.
No tu jest bazylika, pewnie koło Dominikańskiej.
Dokładnie, to jest bazylika. Plac Świętego Michała.
Czy burgerownia Świętego Michała się liczy?
Plac Świętego Michała to dawna nazwa placu Pofarze, gdzie bywam bardzo często.
Bardzo dobrze. Zamkowa.
Zamkowa zapewne jest gdzieś koło zamku, tylko w którym miejscu?
Ulica Zamkowa to nie jest tu. Ona jest przedłużeniem Grodzkiej od Bramy Grodzkiej do zamku.
Kurde.
Na tym takim kamiennym moście. Niestety czas nas się skończył, naszego zadania, więc to tyle miejsc, które mam dla was. Jaki był wynik meczu?
Przegraliśmy 12-8, czyli no 4 punktami.
Brawo, gratuluję. Ktoś z was właśnie wygra kopertę. Przez 30 sekund ustalicie teraz, kto to.
Byłem śmiertelnie ciekawy, co się w niej znajduje i tak po cichu liczyłem, że właśnie ja tę kopertę otrzymam.
Może byście dali drugiej drużynie, tak w ramach gestu.
Stwierdziliśmy, że będziemy grać w papier, kamień, nożyce. Kopertę otrzymała Aneta. Miała szczęście, ponieważ wygrała w papier, kamień, nożyce.
Aneta dostałaś kopertę z bonusem. Miejmy nadzieję, że jej nie stracisz na dzisiejszej eliminacji. Zatem zarabiacie 10 kryształów. Proszę do skarbnika. A teraz nadszedł czas na eliminację. Na eliminację, na której odpowiecie na jedno proste pytanie. Kto według was jest blagierem?
Nie było łatwe, aby odgadnąć, kto jest blagierem.
Nie miałem kompletnie pomysłu, na kogo głosować. Jakby Blagier nie pokazał się nigdzie, żadnego zadania swojego nie udało mu się dokonać.
Z gry odpadnie osoba z największą liczbą głosów i dodatkowo, jeśli nie udało wam się wytypować blagiera, czyli osoba, która odpadnie, nie była blagierem, tylko zwykłą niewinną osobą, To tracicie z puli dzisiejszego odcinka połowę kryształów. Zaczniemy od Adama, proszę pokaż swoją kartkę.
Moja intuicja mówiła mi, że jest to Patryk. Dlaczego? No tego nie wiem. Tak czułem podświadomie i na niego zagłosowałem.
Patryk, masz pierwszy głos.
Kacper, dlatego że był ze mną w tej samej konkurencji w opowiadaniu historii i tak pierwsze, co mi się nasunęło, to Kacper.
Kacper, masz pierwszy głos. Miłosz?
Zagłosowałem na Natalkę. Od początku dla mnie była już blagierem, tak? Nie chciała z nami pobiec. Dla mnie to było jednoznaczne. Nie chciałem mieć blagiera w swojej drużynie.
Natalka, masz pierwszy głos. Ola?
Kacper wzbudzał swoje podejrzenia zachowaniem. Zachowywał się tak tajemniczo.
Że tu nie ma i on będzie pytał, że byłeś tam? No a co tam było?
Kacper, masz już dwa głosy. Dorota?
Na eliminacji zagłosowałam na Patryka, głównie przez to, jakie wrażenie wywarł na mnie na pierwszym zadaniu.
Poszli i mnie olali.
Patryk ma już dwa głosy.
I zagłosowałem na Anetę. Głównie dlatego, że miała bonus, a bo mamy rywalizować w końcu w tym programie, nie?
Aneta, masz pierwszy głos. Karolina?
Mimo że Kacper wydał mi się podejrzany podczas meczu, to zagłosowałam na Patryka, ponieważ gdy było właśnie zadanie z tą historią, to jednak uznaliśmy, że Patryk wiedział, co ma zrobić Blagier, by wygrać to zadanie. No i dobrze mu poszło i przegraliśmy.
Patryk to już trzeci głos.
Stwierdziłam, że to Patryk może być blagierem. Dziwnym trafem znalazł się na zamku jako jeden z pierwszych, więc to było bardzo podejrzane.
Czwarty głos.
Zagłosowałam na Kacpra, bo kiedy opowiadał historyjki, zachowywał się podejrzanie i może za bardzo go kusiło właśnie oszukanie całej grupy.
Kacper, to twój trzeci głos?
Trzeci, 4-3.
Teraz ja.
Tak, Natalka.
Głosowałam na Patryka. Mimo że był ze mną w grupie i odnalazł nie wiadomo skąd wyraz zamek, wydawało mi się troszkę podejrzane, że od razu to wiedział.
I z tą liczbą 5 głosów niestety odpadasz dzisiaj z naszego programu, ale najpierw jeszcze powiedz, czy byłeś blagierem?
Jak myślicie?
Nie.
Może tak.
Nie.
No to macie 10 kryształów.
Patryk niestety nie był blagierem.
Na pewno nie wiedziałam, że jak większość grupy będę głosować na Patryka, ponieważ nie wiem, w którym miejscu oni widzieli, że Patryk mógł być winny i podejrzany, ponieważ Patryk jako jedyny chyba biegał w tej grze z Miłoszem.
Było mi przykro, że przeze mnie odpadł zwykły uczestnik, który chciał nam pomóc i który starał się zdobyć jak najwięcej kryształów.
Wspierajcie się, bo jak się nie wspiera, to tutaj widzę, że nie można przejść dalej. I generalnie do przodu wszystko, tak, więc powodzenia.
Ale optymizm na siłę.
Możesz pożegnać się z grupą, proszę.
Odpadłem, myślę, dlatego, że przez tą historię, ponieważ opowiedziałem ją, uważam, całkiem ładnie i wykazywałem, wydawało mi się, dość dużą chęć i inicjatywę w wykonywaniu zadań, to mogłem wydać się za bardzo podejrzany.
Który wie za dużo. Mimo że już pożegnaliśmy Patryka i straciliście połowę kryształów, to musicie teraz wyznaczyć osobę, której ufacie najbardziej, przez napisanie jej imienia na kartce. Ta osoba rozdzieli kryształy wedle własnych intencji pomiędzy poszczególnych uczestników, gdyż każdy z was ma oddzielne konto na kryształy.
Na początku byłam zszokowana, że to w sumie mnie wybrali na tą zaufaną osobę, ale zrobiło mi się miło na sercu, nie powiem.
Patryk, no dałabym tobie, serio.
Chciałam podzielić tak 5 i 5 na Miłosza i Patryka, ponieważ moim zdaniem oni najwięcej zrobili jakby w tym pierwszym całym odcinku, w tych wszystkich zadaniach. Najwięcej ganiali, najbardziej się moim zdaniem starali.
Dobra, na pewno Dorota za zadania.
5 kryształów dałam w końcu Miłoszowi oraz Dorocie, ponieważ moim zdaniem najbardziej na to zasłużyli.
W końcu Aneta otworzyła kopertę. Znaczy ja nie wiedziałem, o co chodzi, ale ona w końcu wstała i sobie poszła. Jakby dosłownie zaczęła wychodzić, potem dosłownie biec.
Od razu nagle wybiegła bez słowa, nikt nie wiedział, jakie ma zadanie, co ma zrobić.
No było to <laughs> troszkę podejrzane.
No nie wiem, jakby my siedzieliśmy, nic nie wiemy.
Aneta wybiegła z kopertą, nie mówiąc nic nikomu.
Gdzieś znikła.
Dobra, gdzie jesteśmy?
No i tutaj zaczęliśmy grać w berka.
Bez sensu, tylko druga grupa.
Czy tam jest w ogóle ktoś odpowiedzialny?
Dlaczego wy stoicie w miejscu?
Miłość! Miłość! Miłość!
A wiecie co, w sumie to <laughs> złapaliśmy Anetę.
A po co, jak ona miała jeden?
Kogo zabijamy?
Cicho, głosujmy, maks 2 głosy.
Dorota strasznie się zaczęła rządzić. Co chodzi właśnie Blagierowi, żeby robić chaos?
No, czyli już jasne wszystko.
Kto będzie drugą osobą, która opuści program Blagier?
Nie, to nie jest możliwe.